Akademia Geopolityki. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W tym odcinku chciałem Państwu zaprezentować krótki przewodnik, podręczny przewodnik po wojnie domowej w Sudanie. Po tej najnowszej odsłonie wojny domowej w Sudanie, która toczy się od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W planie wykładu będzie przedstawienie najważniejszych stron konfliktu, ale także, ale także interes, interesariuszy geopolitycznych, także tych państw, które mają swoje żywotne interesy w tym, aby no właśnie wspierać konkretne strony tego konfliktu domowego, tej, tej walki wewnętrznej w Sudanie. Warto spojrzeć także szerzej geopolitycznie na konkretne, konkretny układ sił i interesów, istotne zasoby i to wszystko, co składa się na całą układankę geopolityczną. Sudan w tym, w tych ostatnich latach pogrążył się bardzo mocno w wojnie, w wojnie domowej od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jak, jak już wspomniałem, wtedy wybuchła zaciekła, zaciekła walka między armią, między siłami zbrojnymi Sudanu, a potężną grupą paramilitarną określaną takim anglojęzycznym akronimem R S F, czy R S F, jak kto woli po polsku, Siły Szybkiego Wsparcia. Te Siły Szybkiego Wsparcia to rzeczywiście potężna grupa para-, paramilitarna, licząca około sto tysięcy osób, sto tysięcy bojowników. Pojawiły się liczne problemy na czele z głodem o potężnej skali, oskarżeniami o ludobójstwo w zachodnim Darfurze, no a także no, tymi najnowszymi, można powiedzieć, doniesieniami dotyczącymi masowych zbrodni w mieście Al-Fashir, mieście, które przez osiemnaście miesięcy broniło się przed bojówkami R S F. No a to, co się wydarzyło po dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no, brzmi strasznie w kontekście właśnie zbrodni przeciwko ludności, ludności cywilnej. Ale rzućmy okiem na tło, na genezę całej tej wojny domowej. Ten najnowszy okres napięć, który Państwu teraz zaprezentuję, nastąpił już po obaleniu w dwa tysiące dziewiętnastym roku długoletniego prezydenta Sudanu Omara al-Bashira. Omar al-Bashir zresztą doszedł do władzy również w wyniku zamachu stanu w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym.
Jego rządy wywołały masowe protesty uliczne, domagały się zakończenia tych prawie trzydziestoletnich rządów, no i wojsko także pod naciskiem społecznym doprowadziło do, do zamachu stanu. Natomiast no, część cywilnych sił politycznych chciało, chciało doprowadzić do wprowadzenia demokracji, do obalenia rządów wojskowych. Wprowadzono taki przejściowy rząd wojskowo, wojskowo-cywilny, ale on został również obalony w wyniku kolejnego zamachu stanu w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I ten zamach stanu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest właśnie takim punktem przełomowym w tej najnowszej, świeżej, gorącej historii Sudanu. Został on przeprowadzony przez dwóch generałów, takie można powiedzieć czołowe postaci tego, tej nowej odsłony wojny domowej w Sudanie. Z jednej strony to generał Abdel Fattah al-Burhan, no głównodowodzący siłami zbrojnymi Sudanu, no i w istocie pełniący funkcję prezydenta tego, tego kraju, i z drugiej strony jego ówczesny zastępca, przywódca R S F, czyli właśnie tej, tych sił szybkiego wsparcia, generał Mohamed Hamdan Dagalo. Natomiast obaj generałowie dosyć szybko poróżnili się co do kierunków, w jakich miał zmierzać kraj w stosunku do przejścia do rządów cywilnych i tak dalej. Głównym takim punktem zapalnym, główną osią konfliktu między oboma generałami była kwestia włączenia stutysięcznego, no właśnie, tego korpusu R S F do armii, do regularnych sił zbrojnych. No i oczywiście spór personalny, kto miałby dowodzić siłami zbrojnymi, tak, tak wzmocnionymi właśnie przez siły szybkiego wsparcia. Pojawiły się liczne podejrzenia, że obaj generałowie chcieli po prostu trzymać kontrolę nad bogactwem, nad zasobami i wpływami politycznymi w Sudanie. A trzeba powiedzieć, że Sudan no, nie jest pozbawiony zasobów naturalnych, wręcz odwrotnie, ma takie zasoby, które są niezwykle istotne i stanowią łakomy kąsek nie tylko dla lokalnych generałów, ale także dla ościennych mocarstw. Natomiast tu wróćmy na chwilę do samej genezy konfliktu. W piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no właśnie, rozpoczęła się nowa odsłona tych tych napięć. Nowa odsłona, konfrontacja między siłami zbrojnymi Sudanu a siłami szybkiego, szybkiego wsparcia. To była kwestia też zmiany dyslokacji R S F w Sudanie. Armia uznała to za zagrożenie. Do dziś trwają spory, kto pierwszy oddał, oddał strzał, natomiast ta wojna domowa bardzo szybko się zaostrzała. Bojówki R S F szybko opanowały większą część miasta Chartum, czyli stolicy Sudanu. Na kontrolę w ogóle nad Chartumem armia odzyskała dopiero dwa lata później, w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Natomiast tutaj też trzeba powiedzieć, czym w ogóle jest R S F, bo tak mówię, mówię siły szybkiego wsparcia, natomiast jest to formacja paramilitarna mająca swoje korzenie w milicji, w milicji Dżandżawidów. Dżandżawidzi to jest takie, to są takie zbrojne milicje muzułmańskie działające w Darfurze, w zachodnim Sudanie i we wschodnim, i we wschodnim Czadzie. W ich skład najczęściej wchodzą ludy arabskojęzyczne, ale afrykańskie, afrykańskie nazywane tak zwanymi czarnymi Arabami. Czarnymi Arabami. Dżandżawidzi byli często oskarżani i są często oskarżani o masakry na ludności chrześcijańskiej, jeżeli chodzi o południowy, południowy Sudan. No, te szacunki są bardzo różne. Do dziś trwają spory, ilu chrześcijan w południowym Sudanie zostało wymordowanych przez Dżandżawidów. Szacuje się, że mogło być to nawet dwieście tysięcy osób. Nawet dwieście tysięcy osób. Jeżeli chodzi o tych przywódców Dżandżawidów, to oni uważali, że szkolił ich, finansował rząd, rząd sudański. Zresztą była, była, było mnóstwo sporów na temat finansowania z zagranicy tych grup paramilitarnych, a sama R S F, same te siły szybkiego <clears throat> reagowania powstały w, dwa, w dwa tysiące trzynastym roku i właśnie mają swoje korzenie w tych, w tych milicjach muzułmańskich. Na początku brutalnie walczyli, rozprawiali się z rebeliantami w Darfurze. Tam właśnie byli oskarżani o ludobójstwo, o czystki etniczne wobec o, nie tylko chrześcijańskiej, po prostu niearabskiej ludności regionu. I od tamtego czasu, od dwa tysiące trzynastego roku, generał Dagalo zbudował ogromne siły, także, jak niektórzy mówią, potężne imperium biznesowe. Do tego stopnia R S F były silne, do, te, do tego stopnia były dobrze wyposażone, że interweniowały także, brały udział w konfliktach w Jemenie i w Libii. W Jemenie i w Libii. Powiedziałem o tym potężnym imperium biznesowym generała Dagalo. Chodzi o kontrolowanie kilku kopalń złota w Sudanie, ponieważ Sudan słynie z tego, że ma właśnie spore zasoby tego drogocennego kruszcu. I nie jest żadną tajemnicą, że dzisiaj siły zbrojne Sudanu, ale także pewna część opinii międzynarodowej oskarża o finansowanie R S F Zjednoczone Emiraty Arabskie. Zjednoczone Emiraty Arabskie, które mają pozyskiwać dzięki tej współpracy z generałem Dagalo, z siłami szybkiego wsparcia, mają pozyskiwać złoto. Oczywiście władze Zjednoczonych Emiratów Arabskich te zarzuty odpierają, tym bardziej, że no, Zjednoczone Emiraty Arabskie poczuły się bardzo, ale to bardzo silne i takie pewne w stosunkach międzynarodowych od roku dwa tysiące dwudziestego. Wtedy to dzięki mediacji, dzięki takiej, takim zabiegom dyplomatycznym ówczesnej administracji amerykańskiej czterdziestego piątego prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa doszło do podpisania porozumień abrahamowych, czyli ocieplenia relacji czy normalizacji relacji państwa Izrael, no właśnie, z częścią świata arabskiego, przede wszystkim ze Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi i z Bahrajnem. I od tamtego czasu zresztą Emiraty są nazywane taką bliskowschodnią Szwajcarią. Już po rozpoczęciu drugiej wojny, drugiej fazy wojny na Ukrainie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku spora część inwestorów w Emiratach okazała się być inwestorami rosyjskimi. Wielu zresztą oligarchów rosyjskich też znalazło tam swoją przystań. Warto też o tym pamiętać, że właśnie Emiraty ustawiają się w roli takiej bliskowschodniej Szwajcarii. Armia sudańska oskarża Zjednoczone Emiraty Arabskie o wspieranie R S F, o ataki dronowe w Sudanie, właśnie o to, to wsparcie także technologiczne. Natomiast te oskarżenia idą jeszcze dalej. Chodzi o wsparcie, wsparcie generała Chalify Haftara, czyli no, przywódcy wschodniolibijskiego, bo tak można go nazwać. Generał Khalifa Haftar jest, czy jak niektórzy mówią, marszałek Khalifa Haftar jest oskarżany o wspieranie bojowników R S F. Chodzi o pomoc w przemycie broni do Sudanu, no i wysyłanie oczywiście także, także różnego rodzaju instruktorów, którzy mieliby wzmacniać te, te bojówki.
Natomiast od początku czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku siły szybkiego wsparcia odniosły no naprawdę spore zwycięstwo, przejmując kontrolę nad terytorium wzdłuż granicy Sudanu z Libią i Egiptem. Natomiast, tak jak wspomniałem, dwudziestego siódmego października nastąpiło zdobycie, zdobycie Al-Fashir, no i te czystki etniczne. Doszło do no, potężnych zbrodni, masakry na, na ludności, na ludności cywilnej. Też musimy sobie zdawać sprawę z tego, że Sudan w swoich dziejach miał, miał właśnie różne oblicza tej wojny domowej. Sudan Południowy odłączył się od, od Sudanu, Sudanu Północnego w dwa tysiące jedenastym roku, czyli od Sudanu właściwego, no tak nazwijmy to, zabierając ze sobą większość złóż ropy naftowej. To była potężna wyrwa, jeżeli chodzi o budżet, budżet Sudanu. No to oczywiście był to wynik także tych konfliktów etnicznych i religijnych. Obecnie wojsko, siły zbrojne Sudanu kontrolują większość północy i wschodu. Mówi się, że głównym sponsorem, że głównym sponsorem generała Abdela Fattaha al-Burhana, czyli głównodowodzącego sudańskimi siłami zbrojnymi i tychże sił zbrojnych, jest Egipt. Jest Egipt. No i tutaj dotykamy kwestii właśnie tego, czy wojna w Sudanie nie przekształci się, albo czy nie jest już teraz swego rodzaju proxy war, swego rodzaju wojną zastępczą, gdzie krzyżują się interesy właśnie innych, innych państw. Tym bardziej, że losy geopolityczne, ale też geoekonomiczne Egiptu i Sudanu są ze sobą splecione, ponieważ no, raz, że mają wspólną granicę, dwa, że łączą je wody, wody Nilu. Generał Burhan uczynił ze znajdującego się nad Morzem Czerwonym portu Sudan swoją główną siedzibę i siedzibę zresztą rządu uznawanego przez Organizację Narodów Zjednoczonych. R S F, bojówki R S F nie są uznawane na arenie międzynarodowej przez takie organizacje jak, jak, jak O N Z, natomiast samo miasto, sam Port Sudan nie jest bezpieczny. Ta rewolucja dronowa, rewolucja w siłach, no, we współczesnej sztuce wojennej również dotarła do, do Afryki. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że niszczycielskie ataki dronów nie omijają kluczowych obiektów infrastruktury krytycznej także w Afryce. No i tym przykładem jest właśnie Port, Port Sudan. Oba kraje Oba, obie grupy, może w ten sposób, wykorzystują także technologię, technologię dronową. Jest to także pokłosie oczywiście doświadczeń generała Chalify, Chalify Haftara. Warto także dodać, że rząd Sudanu wniósł sprawę przeciwko Zjednoczonym Emiratom Arabskim do Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości, oskarżając je o współudział w ludobójstwie poprzez finansowanie i uzbrajanie R S F. No ale oczywiście raz, że Emiraty odrzucają tego typu oskarżenia, a Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości właściwie rozłożył ręce, odmawiając rozpatrzenia sprawy, twierdząc, że nie ma jurysdykcji nad, no właśnie, Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi, czy w ogóle w całym tym, w całej tej sprawie. Patrząc na skalę problemu, no skala jest ogromna, bo Sudan to nie tylko duże państwo położone w północno-wschodniej Afryce, jedno z największych państw na, na tym kontynencie, mające powierzchnię blisko dwóch milionów kilometrów kwadratowych, które graniczy z siedmioma państwami, które ma dostęp do Morza Czerwonego. To jest państwo, przez które przepływa rzeka Nil, co jest, co w naturalny sposób czyni je strategicznie ważnym obszarem dla mocarstw. Też trzeba podkreślić, że ludność obecnego Sudanu jest w przeważającej mierze muzułmańska. Językami urzędowymi są arabski i angielski. Jeszcze przed wybuchem wojny Sudan należał do najbiedniejszych państw, państw świata, mimo że jest to kraj, gdzie, jak już wspomniałem, wydobywa się, wydobywa się złoto. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku czterdzieści sześć milionów mieszkańców tego państwa żyło ze średniego rocznego dochodu wynoszącego siedemset pięćdziesiąt dolarów na osobę rocznego dochodu. Ten konflikt oczywiście w naturalny sposób pogorszył sytuację. W ubiegłym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku minister finansów Sudanu informował, że dochody państwa spadły o, uwaga, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt procent. Już mówi się wprost o katastrofie humanitarnej, o ponad dziesięciu milionach uchodźców i osobach przesiedlonych, o też potężnych, potężnej liczbie ofiar właśnie tych, tej wojny, tej wojny domowej. One są szacowane już na setki tysięcy, setki tysięcy ofiar, ludzi zabitych, rannych, okaleczonych i tak dalej. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że to nie tylko wymiar gospodarczy, to nie tylko te, to, że Zjednoczone Emiraty Arabskie importują złoto z terytoriów kontrolowanych przez R S F, ale to także istotna, istotne zniszczenia i blokada portów, które paraliżują handel przez Morze, Morze Czerwone. To także perspektywa no, jeszcze większej katastrofy humanitarnej. Szacuje się, że dzisiaj ponad dwadzieścia pięć milionów ludzi potrzebuje pomocy humanitarnej. Zniszczony jest Chartum, jest paraliż instytucji państwowych, jest zagrożenie rozpadem Sudanu, no na przykład odłączenie Darfuru lub wschodnich, wschodnich regionów. Zagrożone jest cały region, jest zagrożony eksodusem ludności z Sudanu. No, dokąd? Do Egiptu, do Czadu, do Sudanu Południowego. To może oznaczać znacznie większą, większą skalę dezintegracji regionalnej. Patrząc na kontekst regionalny i międzynarodowy, no trzeba powiedzieć tutaj o tych kluczowych graczach, oprócz, oprócz Egiptu, który wspiera generała Al-Burhana i Zjednoczonych Emiratów Arabskich wspierających właśnie R S F, wspierających generała Dagalo. Warto wspomnieć, wspomnieć o tym, że O N Z czy Unia Afrykańska mają bardzo, ale to bardzo ograniczony wpływ. Konflikt w Sudanie pokazuje, jak nie, niewydolne są dzisiaj organizacje międzynarodowe, czy te organy międzynarodowe mające na celu przestrzeganie praw człowieka, czy stanie na, na straży pokoju, że tak to, że tak to, że tak to określę. To pokazuje znacznie głębszy, głębsze procesy. Tymi głębszymi procesami jest rozkład całego systemu międzynarodowego, który był tuż po zimnej wojnie, po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. To już naprawdę nie ma żadnych pozorów przestrzegania prawa międzynarodowego czy jakichkolwiek misji humanitarnych, interwencji pokojowych. Widać, że wielkie mocarstwa, które toczą obecnie, no właśnie, rozgrywkę o rozgrywkę hegemoniczną, absolutnie umywają ręce od tego, co się dzieje, od tej hekatomby ludności cywilnej. To pokazuje także, jak niewydolny jest cały system międzynarodowy. Ten konflikt uwypuklił to, co znamy z teorii stosunków międzynarodowych, czyli anarchię w systemu, w systemie międzynarodowym. Anarchię i zasadę określaną jako dylemat, dylemat bezpieczeństwa, także skutkujący wyścigiem zbrojeń, no i polityką siły, zwłaszcza w okresie, w okresie przemian hegemonicznych, w okresie wykuwania się nowej architektury bezpieczeństwa międzynarodowego. Dziękuję Państwu za uwagę.